Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony mówi Olaf, to będzie bardzo ekspresowa audycja. Chciałbym tylko napomknąć pewną rzecz, a potem zrobimy z tego dłuższą audycję, ponieważ odkryłem, że najprawdopodobniej mamy do czynienia z najbardziej dokładną predykcją pogodową, czego nie widać na pierwszy rzut oka, ale poświęcimy temu dłuższą chwilę, czy raczej może nawet i godzinną audycję, żeby dokładnie zanalizować właśnie predykcję pogodową, która może być po prostu najdokładniejszą, jaka dotychczas powstała. A na razie spójrzmy na parę screenów, które Wam przygotowałem. Tutaj mamy właśnie szóstego stycznia, Norwegia w szponach zimy, w rejonie Oslo padł rekord. szóstego stycznia, czyli to musiało się dziać chyba w nocy z piątego na szóstego stycznia. No i tutaj czytamy właśnie, że w Oslo w nocy w piątek na, z piątku na sobotę termometry wykazały minus trzydzieści jeden stopni Celsjusza. I tyle. Nie będziemy na to marnować czasu, bo po prostu muszę zrobić tę audycję bardzo ekstremalnie szybko. Ale odkryłem po prostu pewną ciekawą rzecz, się zszokowałem, że, że być może mamy naprawdę do czynienia z najbardziej dokładną predykcją pogodową, ale żeby to udowodnić, zbadać, to zrobimy z tego dłuższą audycję. Tutaj mamy z kolei znowu piątego stycznia, rekord mrozu w Finlandii, tak zimno jeszcze nie było w tym stuleciu. piątego stycznia Finlandia, tu jest tak samo minus czterdzieści cztery przecinek trzy stopnia. Minus czterdzieści cztery przecinek trzy stopnia, dobrze. Tutaj Wam tylko przypomnę audycję minus pięćdziesiąt stopni, dwudziestego piątego października, tam jest przeczucie gdzieś tam z tydzień czy dwa tygodnie wcześniej powstało takie przeczucie właśnie. Tu jest czwarta minuta pięćdziesiąta piąta sekunda, posłuchajmy chwilę tej, tego kawałeczka.
Szczególnie Hiszpanii, tak? To były o tym audycje. No to rozumiem, że tutaj te pięćdziesiąt stopni na minusie będzie dotyczyło jakiejś Islandii, Norwegii, Szwecji, Finlandii albo gdzieś tej europejskiej części Rosji. Ponieważ nie jest tutaj też powiedziane, że to będzie nagle, więc rozumiem, że to może być
Dobra. No dobra, to już tam nie słuchajmy dalej, bo i tak poświęcimy temu dłuższą chwilę właśnie w osobnej audycji. Więc mamy tutaj właśnie, że są wymienione też kraje Szwecja, Norwegia, Finlandia i europejska część Rosji. To jest dokładnie jak na tej mapce właśnie mróz zaatakował Szwecja, Norwegia, Szwecja, Finlandia i europejska część Rosji. Dokładnie jest to powiedziane. Następnie mamy, tutaj jest trzydziestego listopada, tak, bo tu jest dwudziestego piątego października, a trzydziestego listopada ja tam prowadzę takie dywagacje i zastanawiam się nad inną interpretacją, która tak naprawdę naprowadziła mnie na prawidłową interpretację. Sami to ocenicie, jeśli zrobimy z tego dłuższą audycję i rozsądzicie właśnie, co o tym sądzicie. Tam ja obliczałem dni właśnie, że minie pięćdziesiąt dni do czasu, do czasu, kiedy piątego stycznia będzie pięćdziesiąt dni. O, tu jest ten piątego stycznia, I piątego stycznia w piątek minęło pięćdziesiąt dni, bodajże chyba od czasu opublikowania tej audycji lub od tego poczucia, już nie pamiętam. I dokładnie po tych pięćdziesięciu dniach zaatakowała maksymalna fala mrozu, dokładnie w tych krajach, które wymieniłem, tak? Czyli europejska część Rosji, Finlandia, Szwecja, Norwegia. Tam gdzieś chyba jeszcze Islandię wsadziłem, no ale no Islandia nie jest zaatakowana. No i tyle. I chodzi o to po prostu, że na podstawie tych dwóch audycji i tego es em es-a, który był chyba tydzień czy dwa tygodnie przed pierwszą audycją zrobiony, pokażę Wam, że najprawdopodobniej mamy do czynienia z najbardziej dokładną predykcją pogodową, jaką kiedykolwiek widział polski YouTube, <laughs> ponieważ jesteśmy na najlepszym kanale do spraw jasnowidzenia. I tyle. Będziemy mieć chyba kolejną przepowiednię z dokładnością co do jednego dnia, ale sami zbadacie, sami pomyślicie właśnie, co o tym sądzicie, a na pewno jest, zobaczycie, poczujecie to, że te słowa, ten es em es proroczy był natchniony, że tam było natchnienie, że tam było czuć, że coś jest w tym pięćdziesiąt stopni, ale po wszystkie szczegóły zapraszam na dłuższą audycję, którą nie wiem kiedy zrobię, może za parę dni, bo już od dwóch miesięcy obiecuję sobie, że zrobię znowu tą audycję z meteorytem, bo tam też odkryłem pewne szczegóły niesamowite, które pokazują trajektorię meteorytu, co jest w ogóle nie do pomyślenia, ale tak jest. W prostym, krótkim es em esie, jeśli jest natchniony Duchem Bożym, to nawet w dwóch czy trzech zdaniach, a czasem nawet i w jednym może być zawarta trajektoria lotu meteorytu. Więc zapraszam serdecznie na kolejne odcinki wszystkich programów z cyklu Jasnowidz z Gdańska, czy Jasnowidz Olaf, czy po prostu tam jak zwał, tak zwał. <laughs> Ważne, że po prostu wszystkie te wizje, jasnowidzenia, sny prorocze ja bezpośrednio łączę właśnie z Panem Jezusem. To jest ważne, bo jeżeli wszystkie rekordy są bite, jeżeli wszyscy jasnowidze nie mogą jakby przemóc tych przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia, to znaczy się, że albo ma, jest tam mniej Jezusa, <laughs> albo w ogóle, <laughs> albo nie ma go wcale, albo jest mniej Jezusa, tak? Jeżeli byłoby więcej, to byłoby więcej przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia, czyli na przykład jak u nas jest kilkanaście do dwudziestu paru, to ktoś tam, jakaś wróżka czy coś powinna mieć trzydzieści parę, tak? No i tyle. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się, z Panem Bogiem, cześć.
Biblia Tysiąclecia, Pismo Święte, Nowy Testament, Apokalipsa Świętego Jana, Trąba piąta, pierwsze biady.